Witam Państwa serdecznie. Dzisiaj moim gościem jest były prezes Stali Gorzów i komentator żużlowy Ireneusz Maciej Zmora. Serdecznie witam.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Panie prezesie, sezon 2023 za nami już dawno, ale ponieważ pan przed sezonem w tym programie mówił o swoich nadziejach, o swoich oczekiwaniach, mówił pan też w połowie sezonu, jak to wygląda pańskim zdaniem, no to nie wypadałoby na koniec nie zapytać pana, jak pan go jednak z perspektywy czasu na spokojnie ocenia. W wykonaniu Stali oczywiście, Falubazu, no i całej polskiego żużla.
To ja pozwoli pan, że zacznę od końca. W tym studiu powiedziałem o tym, że moim faworytem do awansu jest Rzeszów. Rzeszów awansował. Z pierwszej ligi miał awansować Falubaz. Falubaz awansował. Stawiałem na mistrza Polski Spartę Wrocław. Tutaj można powiedzieć, pomyliłem się, nie do końca, bo kontuzje rozbiły tą drużynę. Podsumowując cały sezon, uważam, że to był jeden z bardziej ciekawych sezonów ostatnich lat. Działo się wiele fajnych rzeczy. Tutaj mówię przede wszystkim o Ekstralidze, nie mówię o pierwszej lidze, bo tam była nuda, tam po prostu Falubaz wyszedł, pobił wszystkich i wygrał awans w cuglach. Działo się trochę ciekawych rzeczy w drugiej lidze, ale i Ekstraliga nam przyniosła wiele ciekawych rzeczy, ciekawe mecze. Z wyjątkiem tego finału było dużo fajnych wydarzeń, takich, gdzie trzymały w napięciu kibiców do ostatniego 15 biegu.
Czyli sezon na plus.
Zdecydowanie na plus. Cieszę się jeszcze bardzo z tego, że też te moje apele o zmianę regulaminu zostały wysłuchane.
Do tego dojdziemy jeszcze.
Bo mówiąc o tym sezonie, mówimy też o tym, że mieliśmy play-offy na 6 drużyn.
Tak.
One się nie sprawdzały. Mecze były fajne, ciekawe, ale ten play-off był kiepski.
Tak, mówiliśmy o tym często.
Niestety w tym samym wydaniu będzie on również w następnym sezonie, ale są już zmiany na rok 2025.
No właśnie, prezesie, moje pytanie pan teraz pięknie uprzedził. O tych zmianach. Niech pan naszym widzom przybliży te.
To zanim powiem o tych zmianach, to trzeba trochę unieść kurtynę i pokazać trochę od kuchni, co się dzieje w Ekstralidze.
Rozumiem.
Sezon 2024 będzie ostatnim sezonem, gdzie obowiązuje obecna umowa telewizyjna. I zmiany, które następują w systemie rozgrywek, należy czytać jako przygotowanie do przetargu na lata 25 i tam kilka lat do przodu.
Aha.
Żeby uzyskać taką kwotę, jaka jest, lub większą, trzeba dać, mówiąc językiem telewizyjnym, więcej ramówki. Musi być więcej spotkań, które mogą wypełnić ramówkę telewizji, które staną do tego przetargu. I teraz mamy jednakową identyfikację wizerunkową pierwszej i drugiej ligi. Jedna i druga nazywa się Ekstra.
No właśnie.
Jedna i druga jest zarządzana przez ten sam podmiot, na czele którego stoi Wojciech Stępniewski. Jestem święcie przekonany, że to się ten produkt jako całość.
Czyli jaka to będzie nazwa tej pierwszej ligi teraz?
Pierwsza jest bez zmian, Speedway Ekstraliga, a druga Speedway 2 Ekstraliga.
A druga, no właśnie. Aha.
Co prawda, no tak, no co prawda ciężko mówić, że coś jest ekstra numer 2, bo z reguły powinno być to ekstra jedno, wyjątkowe, ale to już zostawmy to.
Czyli Ekstraliga będzie w nazwie. No właśnie. No a druga liga w takim razie jak będzie się nazywać?
Drugiej ligi jeszcze nie ogłoszono, przepraszam, ja nazwę znam, ona mi się strasznie źle kojarzy z czasem PRL-u.
Aha, rozumiem.
Ogłoszenie tej nazwy leży w gestii Polskiego Związku Motorowego i GKSŻ-u. Za chwilę ją poznamy.
Rozumiem.
I teraz mamy jednakową identyfikację wizerunkową, jednakowy podmiot zarządzający dla Ekstraligi i pierwszej ligi i zmiany. W wyniku zmian mamy play-off dla pierwszych czterech drużyn, play-out dla czterech dolnych drużyn.
No właśnie.
Więc nie będzie już takiej sytuacji, że drużyny z miejsc 5-6 kończą w sierpniu sezon.
Właśnie, to...
One jeszcze będą jechały play-outy. Więc
Nie ma spokoju wtedy u nich.
w tej sytuacji tak, no to będzie więcej meczów o coś, nie będzie o nic.
O coś, no właśnie.
I żeby to jeszcze bardziej podkręcić, wprowadzono taką zmianę, że zwycięzca części zasadniczej przed półfinałami w playoffach wybiera sobie rywala.
Aha.
No, różnie może być. To wcale nie musi być tak, że ta czwarta jest najsłabsza, bo może akurat kogoś dopadł pech.
Właśnie, kryzys.
Jest rozbita kontuzjami, jest w gorszej dyspozycji, ale w końcu jest handicap dla drużyny, która wygrywa część zasadniczą, a nie to, że jestem...
Dokładnie. O tym mówiliśmy wielokrotnie.
Tak. Ta sama sytuacja powtarza się w play-oucie.
Piąty wybiera.
Piąta drużyna wybiera sobie rywala. I tam jest, tam powiem tak, tam trochę według mnie przekombinowano, ale już tłumaczę.
Ciekawe.
Piąta wybiera sobie rywala i zostają później te dwie drużyny, które tworzą drugą parę. Zwycięzcy kończą.
Mhm. Mhm.
Przegrani
Czyli nie grają już o piątym i nie walczą.
nie.
Już nie walczą. Dobra, rozumiem.
Zajmują ex aequo miejsca 5-6.
Jasne. Rozumiem.
Za to przegrani toczą bój o bezpośredni spadek. I to będzie mecz na noże. To może być, nie wiem czy nie lepszy mecz niż mecz o Mistrzostwo Polski.
Oj, dobra. Czyli dwa mecze.
Dwumecz.
Dwumecz.
I na tym się to powinno moim zdaniem kończyć. Trochę przekombinowano, bo jeszcze wprowadzono mecz barażowy z wicemistrzem pierwszej ligi.
Czyli siódmy zespół, który...
Siódmy zespół z wicemistrzem pierwszej ligi. Czyli, przepraszam, Speedway 2 Ekstraliga.
Aha, rozumiem. Tak, tak, dokładnie.
I jest trochę przekombinowane, bo sytuacja jest taka, że wszystkie drużyny pojadą 18 spotkań, a ta drużyna, która będzie w barażach, będzie jechała jeszcze dwa mecze.
Starczy terminów?
Kasy?
Terminów.
I kasy.
I kasy, no właśnie.
I kasy, tak?
Dlaczego ona jest druga od końca? Bo albo ją pokrzywdził los kontuzjami, albo nie mieli środków finansowych na to, żeby wzmocnić się. No i w związku z tym dostają jeszcze dodatkowe dwa mecze. Jest to ewidentnie kara. On jest niepotrzebny, ten baraż. Zresztą w historii, kiedy są baraże, nigdy, ani razu drużyna z pierwszej ligi nie wygrała barażu.
Z ekstraligowcem.
Nigdy. Tak. Więc jakby historycznie nawet to pokazuje, to nie ma sensu. Więc zmianę ja oceniam bardzo pozytywnie. Ten baraż można było jednak odpuścić. Więc to nam daje więcej meczów, a więc więcej meczów zostanie położonych na stole dla telewizji.
No i dla kibiców gratka.
I tą grę zobaczymy przed nadchodzącym, w trakcie tego sezonu 2024, jak będą te telewizje stawały do tych kontraktów. Jestem przekonany, że w tym momencie również i Speedway 2 Ekstraliga będzie miała też wszystkie mecze w telewizji, bo to pójdzie w pakiecie. Takie jest moje odczucie. Ale jeszcze a propos zmiany na sezon, który jest przed nami, jest też bardzo jedna ważna zmiana, a mianowicie to, że wraca przepis o zastępstwie zawodnika.
Czyli?
Do tej pory mieliśmy jednego zawodnika, teraz będzie można w części zasadniczej mieć za trzech, a w części finałowej za dwóch, więc wynik będzie trochę mniej loteryjny. Więc te zmiany idą w kierunku tego, żeby te mecze były jak najbardziej wyrównane, żeby było jak najwięcej widowiska dla kibiców, najwięcej emocji. Uważam, że te zmiany są w bardzo dobrą stronę.
Jeszcze ewentualnie dużo się mówi o transferach. No, transfery zostały już właściwie wszystkie rozdysponowane. Niedawno przegląd sportowy przedstawił listę 10 hitów transferowych. Tam największym dla nich ich zdaniem jest przejście Wiktora Przyjemskiego do Motoru z Polonii, ale w tych hitach znalazły się trzy transfery lubuskie. Dwa transfery Falubazu, czyli
Jarek Hampel, Piotr Pawlicki.
dokładnie i jeden Jakuba Miśkowiaka do Stali. Pana spojrzenie na te transfery, na te hity transferowe jest podobne? Czy pan ma inną swoją jakąś listę?
Zdecydowanie najbardziej wartościowym kąskiem, najdroższym kąskiem, ośmielę się powiedzieć, był Wiktor Przyjemski. I z nim w składzie drużyna z Lublina jest absolutnie kompletna.
Hegemonem.
Wygranie z tą drużyną gdziekolwiek, czy na własnym torze, czy na wyjeździe, będzie wyjątkowo trudne. I jest to faworyt do mistrzowskiego tytułu w kolejnym sezonie. Jakub Miśkowiak może nie jest to zawodnik wielkiego formatu, ale Stal Gorzów nie potrzebowała takiego zawodnika, bo Stal Gorzów ma dobrą drużynę w miarę równą.
Tego wartościowego jakiegoś.
Jakub Miśkowiak, to trzeba podkreślić, bo jeżeli popatrzymy na jego statystyki z tego sezonu, to one nic nam nie powiedzą. Dlaczego? Miśkowiak skończył rok wcześniej wiek juniora. Nie miał już możliwości stania pod taśmą w drugim biegu, mierzenia się z równolatkami lub młodszymi chłopcami, przejechania czterech kółek, dopasowania się do kolejnych swoich wyścigów. Nie, on w tym roku od początku sezonu stawał pod taśmą z topowymi zawodnikami. No wyobraźmy sobie, że Miśkowiak staje pod taśmą, po jednej stronie ma Madsena, później ma Zmarzlika i na przykład Holdera lub Lindgrena. I to jest jego pierwszy start. Dostaje w czapę i on jest pogubiony. To jest bardzo trudne wejście. I jeżeli ktoś prześledzi, jak Miśkowiak punktował na przestrzeni całego sezonu, to zobaczy, że koniec sezonu on już jechał doskonale. To był bardzo silny punkt drużyny. Drugim ważnym elementem jest to, jak Miśkowiak punktował na torze Stali Gorzów. Tutaj on miał średnią chyba około 2,0 w Gorzowie. I teraz, jeżeli ten element wymienimy, który jest, przepraszam, że tak mówię o naszym Wiktorze, że wchodzi w jego miejsce jako Miśkowiak, ale tu tak jest zmiana na U24. To ta drużyna niesamowicie zyskuje na sile. Rośnie też Oskar Paluch, który już potrafi wygrywać biegi indywidualnie. I mamy drużynę, gdzie 6 zawodników z 7 potrafi wygrywać indywidualnie mecze. I to jest drużyna według mnie druga do Lublina w finale. Ja wiem, że jest to odważna teza, ale ta drużyna kierowana przez trenera Chomskiego jest w stanie wjechać do wielkiego finału. A co do Falubazu,
No właśnie.
na papierze wygląda rewelacyjnie, ale zawsze zderzenie Beniaminka z wyższą ligą jest bolesne.
Na papierze.
Jestem absolutnie przekonany o tym, że pierwszy mecz w Zielonej Górze to będzie pełny stadion, będą wielkie oczekiwania i to będzie walka na noże. Mam nadzieję, że dla Falubazu zwycięska, a później będzie już tylko trudniej. Według mnie Falubaz Zielona Góra zmierzy się z takimi drużynami jak Unia Leszno, jak Grudziądz w walce o utrzymanie i mam nadzieję, że z tej walki wyjdzie zwycięsko.
No i czekają nas derby.
W końcu.
Mam nadzieję, że bez kontrowersji już z poprzednich lat.
W końcu. Ale to po co nam derby bez kontrowersji? Kontrowersje muszą być, byle tylko nie przesadzać z tymi kontrowersjami.
Ale one były zbyt czasami ostre, prawda?
Sam fakt tego, że będą derby ziemi lubuskiej powoduje to, że już dzisiaj o tym rozmawiamy. Dzisiaj już mówimy o przyszłym sezonie.
Tak. Mimo że jeszcze zima przed nami.
Już sami budujemy tą atmosferę, te emocje. To na pewno doda kolorytu i naszemu regionowi i całej lidze w Polsce.
Wraca memoriał Jancarza.
Tak, no
No i to jest bardzo dobra wiadomość. Może coś więcej o tym?
i z tego miejsca należą się słowa uznania ludziom, którzy podjęli taką decyzję, na czele z prezesem Waldemarem Sadowskim.
No bo to jak wspaniały turniej.
Ja za tym lobbowałem, mówiłem, że jest to ważna impreza. Bardzo się cieszę z tego, że ona wraca. Ja tą imprezę przywracałem po jakimś tam niebycie do tego, żeby znowu wróciła na tor. Ostatnią imprezę organizowałem w 19 roku. No później w 20 jej nie było, ale jest to wytłumaczalne, bo mieliśmy to czas COVID-u. To był czas trudny dla wszystkich. Później w roku 21 była taka sytuacja, że ten memoriał był też zaplanowany, ale tam był przełożony termin Grand Prix, który wyrzucił z kalendarza memoriał. Szukanie innych terminów powoduje to, że nie wszystkim zawodnikom pasuje. Oni już mają swoje starty ligowe. No i były 2 lata przerwy. I naprawdę wielka radość dla mnie, że ta impreza wraca. Powinna być imprezą nie tylko pamięci Edwarda Jancarza, ale wszystkich zawodników Stali Gorzów, którzy odeszli.
Kiedy się odbędzie ten memoriał? Już wiadomo już w jakim miesiącu, czy jeszcze to jeszcze?
To jest bardzo trudne pytanie, <laughs> dlatego że najpierw muszą być kalendarze międzynarodowe i one już generalnie są.
No tak.
Po nich powstają kalendarze rozgrywek ligowych i te powstaną w połowie grudnia.
I dopiero wtedy.
I dopiero mając przed sobą kalendarze rozgrywek ligowych, będzie ten termin poszukiwany. Mam nadzieję, że będzie możliwość zorganizowania memoriału tydzień przed inauguracją ligi, tak jak to bywało w przeszłości.
Prezesie, wiele dyskusji wzbudziło ogłoszenie miejsc, w których odbędą się zawody Grand Prix. No były głosy, że Polska znów prawie połowę, czyli w czterech miejscach. Oczywiście bardzo fajnie, że jest tam w tych miejscach Gorzów. Natomiast pojawiły się głosy, że promocja żużla stanęła gdzieś. Były jakieś obiecywane zainteresowanie Hiszpanów, Francuzów. Aha, mówiono o sąsiedniej półkuli. A tymczasem, żeby nie nasz kraj, to by to było biednie.
No ale co mogę powiedzieć? Ja się z panem zgadzam. Miało być kolorowo, miały być kwiatki, czekoladki, a się okazuje, że jeździmy w koło komina. Była obiecywana chociażby impreza w Australii czy w Nowej Zelandii.
Dokładnie.
Nie ma tego.
Raz kiedyś była, prawda, w Australii.
Tak, ale od kiedy zmienił się promotor Grand Prix, czyli weszła firma Discovery, skończyło się na obietnicach. A to dodałoby kolorytu temu cyklowi. No i teraz, co gorsze, rośnie udział imprez organizowanych w Polsce. Były to zazwyczaj 3 imprezy, teraz mamy 4. Obawa zachodzi taka, że będziemy za chwileczkę organizować Międzynarodowe Mistrzostwa Polski na żużlu pod nazwą Speedway Grand Prix. Więc to jest oznaka słabości żużla jako takiego w całej Europie. I tutaj też powiem coś, co może jest niepopularne, ale W krajach Europy Zachodniej robi się to, co jest zasadne komercyjnie. U nas niestety czasami jest trochę z tym na bakier, stąd też tyle tych imprez w Polsce ma miejsce.
No tak.
Dla niektórych jest to wada, dla niektórych jest to zaleta. No tak u nas bywa, że zaangażowanie samorządowe jest duże w Polsce. Czy to jest dobrze, czy źle, to już niech inni to ocenią, ale stąd się bierze między innymi ta dysproporcja. Inna sprawa to jest profesjonalizacja sportu w Polsce. My mamy ten sport na bardzo wysokim poziomie, doskonale zarządzany. Dzięki temu mamy kibiców, mamy telewizję, mamy sponsorów, są pieniądze.
Pieniądze.
Kluby sobie mogą na wiele więcej pozwolić. I to jest jakby drugi aspekt tego, gdzie to zarządzający ligami i klubami w Europie Zachodniej powinni odrobić lekcje i uczyć się od Polaków.
Mhm. No i cóż, nam zostaje zima przed nami, a już wszyscy myślimy o nowym sezonie.
No niech ta zima szybko minie. Grudzień jeszcze będzie dosyć ciekawym miesiącem, bo mamy za chwileczkę proces licencyjny. Zobaczymy, jak kluby przez to przejdą.
Jak to się ułoży, tak.
Zakładam, że będzie wszystko w porządku, ale to jest
Nie myśli pan, że jakaś bomba się na koniec zdarzy?
nie w Ekstralidze. Na pewno nie w Ekstralidze. Myślę, że żadnej bomby nie będzie. Mam nadzieję, że może się jakiś klub zgłosi i poszerzy szeregi drugiej ligi. Na to bardziej bym liczył. Jest to też czas wytężonej pracy w klubach, jeżeli chodzi o marketing.
No tak.
Teraz wszyscy sprzedają karnety. Nowe gadżety klubowe. Prezentacja kewlarów będzie, więc to jest fajny czas marketingowy. Najgorszy jest ten styczeń, bo to jest taka sucha zaprawa, najczęściej na halach, gdzieś tam tych zawodników nie widać. Od drugiej połowy lutego zacznie się już poszukiwanie torów. To już można szukać czegoś tam, może nie połowa, trochę końcówka lutego, początek marca. Na pewno w Toruniu zrobią jakiś numer i wyjadą, jak będzie jeszcze zima. W Anglii już też można się spodziewać pierwszych warkotów.
Czyli czekamy, aż zima szybko minie, no i czekamy, aż pierwsze warkoty motorów się rozlegną na naszych lubuskich torach.
Czekamy na piękną, śnieżną, mroźną zimę, której dawno w Polsce nie było, a zaraz po niej idziemy na stadion.
I oby tak się stało. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję bardzo.